Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy Przemyśla, coraz częściej pojawiają się, co prawda jeszcze nieśmiało, ale propozycje nadania nazwy nowo budującemu się mostowi w Przemyślu na rzece San, zarówno od osób fizycznych, jak i organizacji. Nie ma jeszcze zbyt wielu zgłoszeń, ale uznałem, iż celowym i zasadnym będzie włączenie Państwa jako mieszkańców współodpowiedzialnych za to, co dzieje się w naszym mieście, skierowanie inicjatywy, by zarówno most, jak i dwa odcinki dróg, które będą łączyły ulicę Krakowską z ulicą Lwowską, znaleźć dla nich właściwą, godną nazwę. Więc pierwszy odcinek od ulicy Krakowskiej do mostu, sam most i droga wiodąca od mostu do ulicy Lwowskiej. Zachęcam wszystkich Państwa do wzięcia udziału w czymś, co będzie swoistego rodzaju wspólnym przeżywaniem tego, co istotnego powstaje w Przemyślu, mianowicie nowo budowanej drogi obwodowej. Zachęcam do tego, by proponować w formie pisemnej, listownej, mailowej strony naszego miasta propozycje z nazwami. Ważne, żeby w godny sposób uczcić pamięć o osobach, o wydarzeniach, o instytucjach, które będą mogły znaleźć odzwierciedlenie jako nazwy nowo budowanej drogi obwodowej, jak i samego mostu. Zachęcam raz jeszcze, weźmy wszyscy czynny udział w tym przedsięwzięciu, weźmy odpowiedzialność za to, co może mieć miejsce. Z najciekawszych propozycji wybierzemy te, które poddamy później pod swoistego rodzaju ocenę, po to, by przedstawiając uchwałę Rady Miejskiej, pod obrady Rady, można było wybrać te najciekawsze, te najbardziej zasadne, te, które będą mogły oddawać zarówno to, co wydarzyło się kiedyś w historii w naszym mieście, o osobach, które związane były z naszym miastem, ale także z instytucjami czy wydarzeniami, które w naszej historii, historii Polski, historii miasta miały miejsce.